Tczew będzie rozbudowywał się na południe. Nowe bloki powstaną w rejonie ulicy Bałdowskiej przy granicy z gminą Tczew. Nie będzie to jednak inwestycja deweloperska, a budownictwo społeczne realizowane przez Krajowy Zasób Nieruchomości wspólnie z miastem. Gmina Miejska Tczew oraz 18 gmin z województwa warmińsko-mazurskiego oraz z Krajowym Zasobem Nieruchomości założyły Społeczną Inicjatywę Mieszkaniową KZN Północ Spółka z o.o. z siedzibą w Olsztynie.
Weszliśmy jako partner, udziałowiec do spółki pod nazwą Krajowy Zasób Nieruchomości Północ. Celem tej spółki jest wybudowanie mieszkań w ramach znowelizowanego programu Mieszkanie Plus na terenie 19 gmin, z czego 18 to jest województwo warmińsko-mazurskie. My reprezentujemy jako jedyne miasto województwo pomorskie, ale jednocześnie też mamy największy potencjał rozwojowy, ponieważ tamte gminy liczą na wybudowanie jednego, dwóch budynków. U nas to będzie kilkanaście, przynajmniej na tym pierwszym i drugim etapie, bo już rozmawiamy o drugim etapie budowy. Na ten tydzień jestem umówiony z prezesem KZN, będziemy rozmawiać już o szczegółach dotyczących tego budownictwa. Na ten moment nie ma jeszcze zapisów, jeżeli chodzi o mieszkania, bo to są najbardziej liczne pytania, które są kierowane do mnie, gdzie i kiedy można się zapisać. Na razie jeszcze nie. Na razie spółka jest w organizacji. Weszliśmy na razie niewielkim terenem 1,7 hektara, ale to jest ten pierwszy etap i tak jak powiedziałem, ruszamy praktycznie w tym roku. Mam nadzieję, że rok przyszły to będzie rok, kiedy będzie można wręczyć pierwsze klucze, zwłaszcza że rząd zapewnia finansowanie tego budownictwa. Myśmy weszli kapitałem 3 milionów złotych, ale to były pieniądze uzyskane od rządu. Tak samo każda z tych gmin, która jest w tej spółce, również otrzymała po 3 miliony złotych takiego wpisowego właśnie od rządu.
Gminy wniosły do spółki po 3 miliony złotych każda, w sumie 57 milionów złotych. W ciągu najbliższych 5 lat na terenach położonych przy ulicy Bałdowskiej może powstać nawet kilkanaście nowych budynków.